Konar. Zahaczyłaś o niego stopą. Tam, w lesie. Zatrzeszczał pod twoim ciężarem, jakby pękały mu trzewia. Zwykły kawałek spróchniałego drewna. Zabolała cię kostka, a z palca stoczyła się kropla krwi wprost na chłonny mech. Pamiętasz? Dziś mija miesiąc od tamtego dnia. Jesteś już w innym miejscu lasu. Zaczynasz w niego wsiąkać, bawić się nim. Masz poczucie kontroli, bo nie potykasz się już tak często. Wiesz, czego chcesz i wiesz, jak to zdobyć. Co innego konar. Nadal leży nieruchomo na wydeptanej ścieżce. Czuje, jak ziemia ugina się bezwolnie pod łapami wilka. Słyszy sapanie wydobywające się z wnętrza jego cielska. Widzi, jak zwierzę nieruchomieje nad kępą mchu, a jego wilgotny nos zniża się coraz bardziej ku chropowatej powierzchni rośliny. Już wie. Znalazł kroplę twojej krwi.